To wszystko ma pokazywać prawdę, bo na moim kanale walczymy z kłamstwem. Taki jest sens mojego kanału. Dlaczego w górach nagrywam ten filmek? No jest rzecz, która nagląca i chciałem Państwu wyjaśnić, odnieść się do tego, co w tej chwili się dzieje na świecie. Pamiętają Państwo czasy tej zarazy. Nie będę celowo mówił tutaj pewnymi określeniami, bo natychmiast YouTube to usunie. Oni zawarli układ z firmami dużymi, które produkowały szczypawki i momentalnie, kiedy tylko się używa słowa szpryca, wiadomo, o co chodzi, to te filmy są usuwane tak jak moje filmy. No ale wtedy też świat zwrócił się przeciwko człowiekowi, ten świat polityków zwrócił się przeciwko nami, wymyślił straszliwą chorobę. Namówiono Państwa na zrobienie tych szpryc. Dla niektórych to były śmiercionośne szpryce, dla dwóch osób, które znałem, skończyły się to po paru dniach czy tygodniach śmiercią. Tym, którym się udało przeżyć, mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku, tym bardziej, że już teraz oficjalnie się mówi, że poszczególne partie szprycy różniły się od siebie i niektóre nie miały aż takiego wpływu na nasze zdrowie, a niektóre tak. No ale dzisiaj nie o tym. Tak samo Państwa oszukano, jeśli chodzi o Ukrainę, gdzie z tych, którzy atakowali w 2014 roku, którzy weszli w Donbas, mordowali, potem zrobiono ofiary z człowieka, który jest narkomanem, który został wybrany na swoje stanowisko przez Amerykanów, który jest zawodowym aktorem, komikiem, zrobiono wielkiego, wielkiego męża stanu. W momencie, kiedy dokonywano straszliwych zbrodni na żołnierzach rosyjskich, państwo chciano wmówić Buczę. Dzisiaj się okazało, że to były ci ludzie, którzy tam zginęli, to były ofiary nalotów, niekoniecznie rosyjskich. Nie dochodziło tam do żadnych rozstrzeliwań. Oczywiście jak na każdej wojnie dochodzi, bo tam są też ludzie różni, biorą udział w wojnie różni ludzie, psychopaci, degeneraci po jednej i po drugiej stronie i może dochodzić do pewnych złych rzeczy. Ale zamierzenia tej wojny były zupełnie inne, a państwu sprzedano to jako atak na bezbronny kraj. Nie mówiono państwu o nazizmie, nie mówiono państwu o faszyzmie, nie mówiono państwu o największej korupcji, jaka ma miejsce w tej chwili na świecie. O, samolot leci, kocham latanie. Wrócę też będę do latania, też będę państwu kręcił filmiki. Nie mówiono państwu o tym, co tam się dzieje. No w tej chwili te wszystkie rzeczy, ten cały brud wychodzi na jaw i mogą państwo już w niektórych miejscach o tym przeczytać. Nawet amerykańskie gazety już piszą o tym oficjalnie. New York Times kilka artykułów w tym temacie zrobił, także mają Państwo już dostęp do tego. Nawet w amerykańskich mediach tam jest dużo więcej prawdy niż w polskich. No, przy okazji tego dowiedzieliśmy się, do jakiego doszło zeszmacenia w polskich mediach. Tutaj prym wiedzie Onet, z którym walczę w sensie pokazywania ich kłamstw i zakłamania. Nawet w tym momencie piszą o wielkich ofensywach ukraińskich, o wielkich zwycięstwach, jak wiadomo, że tam się wszystko skończyło i w tej chwili niedobitki tylko walczą, a masowo poddają się żołnierze ukraińscy. Nie chcą już walczyć, nie widzą sensu. Zresztą co mają oswobadzać Donbas, który zniszczyli? Co mają powiedzieć tym ludziom, których tam pozabijali?
I ta sama sytuacja, proszę Państwa, bo o tym jest ten film, dotyczy teraz tego, co się dzieje w Palestynie, proszę Państwa, w Izraelu. Z ofiary zrobili najeźdźcę, a z tych, którzy mordowali przez ostatnie kilka lat, zrobili bohaterów. Proszę Państwa, tam dochodziło do strasznych rzeczy. Mogą Państwo tutaj wysiłków to włożą w języku angielskim, wpiszą w internecie, zobaczą Państwo rzeczy niesamowite, straszne. Tam zabijano, rozstrzeliwano ludzi, strzelano do dzieci, snajperzy izraelscy zabijali kogo się da. To jest naród palestyński, walczy o swoją wolność. Oni zostali zniewoleni po prostu. Europa, świat podjął decyzję, że Izrael zajmie te tereny i będzie tam rządził. A tych ludzi po prostu zniewolono. Oni walczą o swoją wolność. Ci ludzie mają pełne prawo do tego. Tam dochodzi do jakichś brutalnych rzeczy, ale wszyscy pokazują tylko jedną stronę. Nie pokazują strony izraelskiej, to co ona tam robi. W tej chwili są niszczone miasta, całe kwartały ulic, zabijani są ludzie, dzieci, całe rodziny. Giną pod bombami albo są rozstrzeliwani. Czemu tego nie pokazują? A znowu z tego samego powodu, żeby państwem sterować, żeby mieć na państwa wpływ i pokazywać państwu kłamstwo. Za tym wszystkim stoi, za tymi wszystkimi aktami wielkimi terroru na świecie ostatnimi stoi Ameryka. To jest dla mnie szatański kraj. Jeśli ktoś wierzy w dobro i zło, no to myślę, że Ameryka jest w tej chwili takim krajem, który jawnie stanął po stronie zła. On wywołał te wszystkie konflikty. Jak Państwo się zastanawiają, dlaczego tylu uchodźców mamy w tej chwili w Europie, to przecież Ameryka zniszczyła Bliski Wschód, zniszczyła Afrykę, przeprowadziła tam dzikie rewolucje. Kraje, które były potwornie bogate, jak Libia, jak Irak. Libia była bardzo bogata. Miałem tam znajomego Rosjanina, pułkownika KGB, który po arabistyce został tam szefem na placówce. I on mi opowiadał, jaka była Libia wtedy, jaka jest teraz. Zniszczona, sponiewierana. Te wszystkie kraje zostały zniszczone przez Amerykanów, przez ich widzimisię, przez chęć panowania nad światem. Zafundowali wszystkie rewolucje. Zafundowali rewolucję na Ukrainie, gdzie z jednego narodu zrobili największych wrogów. Podzielili naród, który był zawsze razem od setek lat. Tak jak Państwo wiedzą, Ukraina to jest najmłodsze państwo świata, ma 30 lat. Zainwestowano tam ogromne pieniądze, wykupiono ich ziemię. 75% Ukrainy sprzedano w ręce wielkich korporacji. Taka jest prawda i to samo w tej chwili robią na Bliskim Wschodzie. Ja stoję po stronie Palestyńczyków, którzy walczą o swoją wolność. Niech Izrael pozwoli tym ludziom żyć. Niech przestanie bombardować, niech natychmiast skończą te zabijanie tych ludzi. Wtedy będziemy mogli mówić o tym, że do czego prawo ma Izrael, do czego prawo ma Palestyna. Natychmiast trzeba to przerwać. Niech Państwo sobie nie dają wmówić, że to wina Palestyny. Ci ludzie już nie mieli wyboru. Po tylu latach mordowania, zabijania, zniewolenia, poniżania musieli chwycić za karabiny. Oczywiście ja się zgadzam z tym, tam może dochodzić do brutalnych rzeczy. Jest to przykre i przykro mi na to patrzeć. Tak się dzieje. Na wojnie są różni ludzie, biorą w wojnie udział. I zwyrodnialcy się trafiają, i psychopaci.
Natomiast ogół tych ludzi, którzy tam walczy, to walczy o swoją wolność. Chcą w to wrobić jeszcze wszystko. Iran. Ja w tym miejscu powiem, że w przyszłym roku planuję dwa wyjazdy. W kwietniu do Portugalii, potem do Iranu. Mam nadzieję, że to się ten konflikt skończy i że to się nie rozwinie na Iran. Iran jest cudownym miejscem. Bardzo bym chciał, żeby ten kraj przetrwał jako jeden z ostatnich niezniewolonych krajów przez Amerykę. Mam nadzieję, że tam pojadę i sfilmuję Państwu ten Iran, chociaż na moim kanale już Państwo zobaczą krótki filmik nagrany tam kilka lat temu z Iranu. Modlę się o pokój na Bliskim Wschodzie i na Ukrainie, chociaż na Ukrainie myślę, że ten pokój szybko nastąpi, będą wybory. Wtedy się okaże, kto tak naprawdę będzie rządził na Ukrainie. Myślę, że już wszyscy mają dość faszystowsko-żydowskich przewódców tego kraju. To jest też rzecz nie do pomyślenia, że Żyd oddaje hołd członkowi SS Galizien. Państwo to widzieli na własne oczy. To nawet ze względu na ofiary swoich braci, którzy zginęli w Babim Jarze, których rozstrzeliwali Niemcy i Ukraińcy. Ten człowiek dokonał zbrodni na własnym narodzie. Myślę, że to świat widzi, tylko dalej milczy. Ale to ten człowiek musi za to zapłacić. Za te święcenie i propagowanie nazistowskich oddziałów Azow, Ajdar. Za to wszystko będą musieli zapłacić. Dlatego, proszę Państwa, zobaczcie, jak się historia zmienia. Z ofiar, straszliwych ofiar Holokaustu dzisiaj Żydzi bombardują niewinnych ludzi i strzelają im w plecy, w głowy. Żyd ukraiński, którego rodzina walczyła w Wielkiej Wojnie, w II wojnie światowej, dzisiaj stoi po stronie batalionów Azow nazistowskich i oddaje hołd SS-manowi, który mordował, bo SS Galizien mordowało Żydów i Polaków głównie. Takich czasów się doczekaliśmy. Na koniec proszę Państwa o mądrość, wyrozumiałość. Nie dajcie się kupić tym wszystkim łgarzom, oszustom. Nie patrzcie na Onet, nie patrzcie na TVN. To wszystko kłamcy na usługach wielkich tego świata. I proszę Was o mądrość. Kierujcie się własnym rozsądkiem, informacjami, które są dostępne w niezależnych mediach. Czytajcie nawet amerykańskie czasopisma, bo tam dostęp do informacji jest dużo lepszy niż w Polsce. Tam media mają więcej wolności, mogą pisać rzeczy zgodnie z prawdą. To o to Państwa proszę i wszystkich gorąco zachęcam. Wkrótce kolejne filmiki. Pozdrawiam, ja dalej idę na szlak.